Dobry wieczór. Zapraszam na medytację. Dzisiaj będzie medytacja spotkanie z duszą. Ta praktyka pomaga nawiązać głęboki kontakt z własną duszą, najczystszą, najprawdziwszą częścią Ciebie. Pozwala odnaleźć wewnętrzny spokój, zrozumieć swoje życiowe ścieżki oraz poczuć miłość i wsparcie, które płyną z Twojego wnętrza. Zaczynamy. Wybierz spokojne miejsce, w którym nic Cię nie rozproszy. Możesz zapalić świecę lub kadzidło, aby stworzyć podniosłą atmosferę. Siedź z prostym kręgosłupem lub leż na plecach. Ręce połóż na udach lub na sercu. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów, pozwalając, by napięcie opuściło Twoje ciało. I trzy razy oddychamy. Teraz powiedz w myślach lub na głos. Otwieram się na spotkanie z moją duszą. Jestem gotowa usłyszeć jej głos i poczuć jej obecność. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju pięknej, jasnej ścieżki, prowadzącej do miejsca pełnego spokoju. Każdy krok przybliża cię do głębszego kontaktu ze sobą. Na końcu ścieżki widzisz świetlistą postać. To twoja dusza, pełna miłości i mądrości. Podejdź bliżej i poczuj jej energię, ciepłą, kojącą, znajomą. Możesz zadać jej pytanie. Co powinnam teraz wiedzieć? Jaką drogą powinnam iść? Czego moja dusza pragnie dla mnie? Pozwól, aby odpowiedzi przyszły intuicyjnie, jako myśli, uczucia, obrazy lub po prostu jako wewnętrzna pewność.
Twoja dusza może podarować Ci symbol, obraz lub słowo. Zapamiętaj je, bo zawiera ważne przesłanie. Poczuj wdzięczność za to spotkanie i powoli zacznij wracać do świadomości ciała. Weź głęboki oddech i poczuj, jak energia spotkania z duszą wypełnia Cię spokojem i harmonią. I oddychamy trzy razy. Otwórz oczy i chwilę pobądź w ciszy, aby zintegrować doznania. To już koniec medytacji. Co daje ta medytacja? Głębsze zrozumienie siebie. Twoja dusza zna Twoje prawdziwe pragnienia i ścieżkę. Wewnętrzny spokój i harmonia. Spotkanie z duszą przynosi poczucie bezpieczeństwa i sensu. Odpowiedzi na ważne pytania. Intuicja staje się silniejsza, a decyzje klarowniejsze. Oczyszczanie i regeneracja. Czujesz się lekka, jakbyś wróciła do swojej najczystszej esencji. To spotkanie może stać się Twoim rytuałem. Im częściej będziesz je powtarzać, tym silniejsze stanie się Twoje połączenie z duszą. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej medytacji. Jeśli się spodobała, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Oczywiście czekam na Państwa komentarze i kolejne propozycje następnych medytacji. A ja w tym momencie zapraszam na kolejną medytację, która odbędzie się dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie dwudziestej. A dzisiaj się z Państwem żegnam, życząc miłego, spokojnego wieczoru i do usłyszenia, mówiła Ewelina Ebenberger.